Nie wiem jak wy, ale mi jak się nic nie chce, to nie robię dosłownie nic, a twórcom Call of Duty Warzone jak się nic nie chce, to wypuszczają nam takie aktualizacje jak ostatnimi czasy. Słuchajcie, wczoraj wleciała kolejna aktualizacja do tej gry, aktualizacja, której największą częścią miała być nowa mapa do odnowy Call of Duty Warzone i do tego przejdę zaraz, bo tutaj pomimo tego, że spodziewałem się jaj, to nie spodziewałem się, że będą aż takie. Ale prócz tego oczywiście poprawione zostało kilka rzeczy, między innymi ten bug polegający na tym, że nie można było odblokować Akimbo na tych nowych pistoletach Daemon, Demon, nie wiem jakkolwiek je wymawiać. I o dziwo wleciał też kolejny balans do broni, ale on dotyczy tylko dwóch splów i to jest Kronen po raz kolejny oraz RPK. Przed chwilą zmieniali w Kronenie rzeczy, przed chwilą zmieniali w RPK rzeczy i teraz też to robią. W wielkim skrócie, Kronen dostaje nerfa, bo ma zmniejszone obrażenia na blisko, mnożniki obrażeń w szyję i w górnej części tułowia też pomniejszone, a RPK w zasadzie wszystko ma pomniejszone, prócz mnożnika w głowę z tego co widzę i zasięgu obrażeń na blisko, czyli no jakby w dalszym ciągu jest to nerf RPK, co nie zmienia faktu, że i tak wydaje mi się dalej te dwie bronie są grywalne i dalej nie potrafią zbalansować ich na tyle, żeby ludzie po prostu od nich odeszli. A teraz dochodzimy do wisienki na torcie. Słuchajcie, tak jak na wstępie powiedziałem, uważam, że ostatnie aktualizacje w tej grze to jest śmiech na sali. Jeżeli ktoś chce podpinać to pod moje specjalne narzekanie na tę grę, proszę bardzo, mam to w dupie, ale generalnie nic nie zmieni mojego zdania w kwestii tego, że ostatnie update'y to po prostu coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. To, co my dostajemy, to jak bardzo nam twórcy plują w twarz zawartością, którą dodają do gry, to jest głowa mała i z gracza, który nie jest już za bardzo zainteresowany tą grą, mówię o sobie, jeszcze bardziej powodują, że tej gry po prostu nie chce mi się odpalać. I niektórzy powiedzą, no i okej, nie chce ci się odpalać, to jej nie odpalaj, tylko mi tutaj nie narzekaj. A ja powiem inaczej, mi zależy na tej grze, a to, że mi się nie chce odpalać, jest według mnie najgorszym oznakiem tego, że jest po prostu źle. Słuchajcie, w tym momencie znalazłem mi mecz na nowej mapie. Pewnie się zastanawiacie, o co tutaj chodzi. Odnowa na całej mapie Al-Mazrah? Przecież tak wskazuje nazewnictwo na ekranie wczytywania. Nie, moi drodzy, to nie jest odnowa na całej mapie Al-Mazrah. To jest odnowa na wycinku Al-Mazrah. O tym wiedzieliśmy.
Tylko nie wiedzieliśmy, że oni nawet nie pokuszą się o to, żeby zmienić nazwę tego, co się wczytuje. Nie wczytuje się nowa mapa, którą ma być Al Bagra Fortress, tylko wczytuje się zwykły Al-Mazrah. A jak teraz wam pokazuję, ten wycinek Al Bagra Fortress też został zrobiony na odwal się, bo będzie to widać, gdy mecz się zacznie, on nawet nie jest wycięty na tyle, żeby obejmował tylko ten obszar, który w zasadzie pasuje, nie? Czyli mniej więcej do początku tego mostu i tutaj do tej linii brzegowej. No nie, można też biegać na przykład tutaj. Wiecie, że się czepiam na siłę, ale jak się tu nie czepiać? Oni nawet nie zmieniają nazw. Nawet tego im się nie chce robić. Oni nawet odpowiednio nie wycinają miejscówki, w której robią nową mapę.
Preparation is to the war zone.
Oni w wielkim skrócie zrobili reskina tak zwanego Mini Royale, tylko wrzucili to do trybu odnowy i nazwali to po prostu odnową. Teraz widzicie dosłownie cały ten wycinek mapy. Jakby... <laughs> Oh my god. No i też według mnie ważna rzecz do poruszenia. Dlaczego w ogóle Al Bagra Fortress? Odpowiedzmy sobie wszyscy szczerze. Czy to miejsce jest jakkolwiek ciekawe? Czy to miejsce zasługuje na osobny wycinek do trybu odnowy? Przecież na Al-Mazrah jest przynajmniej kilka miejsc, które są duże, ale to naprawdę dużo ciekawsze niż to gówno.
Enemy soldier incoming.
On mnie zaraz zabije. Nie, nie zabije. Oh my god. O, dostanę z kolb... No. Nie umiemy strzelać, więc kolbujemy. Jestem bardzo mocno zdziwiony, jeżeli znajdzie się fanatyk Albagry, tak? Osoba, która uwielbia tam lądować, ląduje tam w każdym meczu. Uznaje tę miejscówkę za coś, co jest wspaniałym miejscem do lądowania. No jakby, no nie, no to nie jest takie miejsce, więc w ogóle czemu ten wycinek? No i słuchajcie, jaka by Ashika nie była, jaki by nie był Vondel, jakie by nie były takie po prostu nawet mapy do multi czy czegokolwiek, to należy to chyba zacząć doceniać, patrząc na to, co twórcy potrafią jako nowa zawartość do gry wrzucić. Panowie, zagrajcie to razem, bo macie 2 na 1 w końcóweczce. Nie zagraliście razem, brawo, brawo. Niewiele, niewiele w tej grze potrzeba, żeby wygrać, naprawdę. Jednym słowem, straszne czasy nadeszły do koda, że coś takiego wrzucają nam jako nowa zawartość. Przypominam też, że ta mapa Al Bagra Fortress została opóźniona względem pierwotnej premiery. Nie wiadomo z jakiego powodu, no na pewno nie takiego, żeby cokolwiek tam doszlifować, bo tam nawet nazwa przy wczytywaniu nie została zmieniona. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dzięki za ten materiał, do następnego. Mówi Goldzor. Na razie.